Pierwotna nazwa Ochronka to dzisiejszy Dom Dziecka i Przedszkole przy ulicy Grodzkiej w Krośnie. Historia domu sióstr Józefitek sięga dziewiętnastego wieku. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku na ziemiach polskich pod zaborem austriackim rozwinął się przemysł tkacki i naftowy. W dobie autonomii poprawiła się również sytuacja w oświacie i w szkolnictwie. Wszystko to spowodowało, że w Krośnie nastąpił wzrost zaludnienia i zatrudnienia, gdyż przybywali tutaj ludzie z różnych regionów ubogiej Galicji. Pojawiła się zatem potrzeba zorganizowania opieki nad dziećmi rodziców pracujących zawodowo. Pomysłodawcą rozwiązania tego problemu był ówczesny proboszcz krośnieńskiej fary, ksiądz prałat Marcin Uzarski. Wynikiem jego starań był przyjazd w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku trzech pań z Krakowa, które zorganizowały opiekę nad małymi dziećmi w wynajętym drewnianym domu przy obecnym Placu Konstytucji trzeciego Maja. Ojcowie kapucyni, a szczególnie ojciec Konstanty Jaroń, przejęli opiekę duchową nad powstającą ochronką. Panie wychowawczynie zapragnęły pogłębić swoją formację duchową, dlatego zamierzały założyć zgromadzenie zakonne. Planom tym sprzeciwił się ówczesny biskup przemyski, radząc im wstąpienie do już istniejącego zgromadzenia. Wybrały zgromadzenie sióstr Świętego Józefa, do którego zostały przyjęte. Na czas ich formacji we wrześniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przyjechały do Krosna dwie siostry józefitki, siostra Małgorzata Fijałkowska i siostra Szczęsna Lenart, które przywiózł osobiście założyciel zgromadzenia, ksiądz prałat Zygmunt Gorazdowski. Troska o dzieci była zawsze dla niego ważna, a Krosno było bliskie jego sercu. Ksiądz Zygmunt Gorazdowski urodził się w Sanoku, a dzieciństwo i młodość spędził w Przemyślu. W Krośnie przedstawił siostry józefitki władzom duchownym i świeckim oraz starał się rozeznać potrzeby, po to by później całym sercem wspierać pierwszą tego typu placówkę prowadzoną przez zgromadzenie.
Nowej placówce nie brakowało trudności i kłopotów. Mieszkanie było ciasne i zawilgocone, samo utrzymanie domu kosztowało sporo, a dotacje miasta nie były wystarczające, by opłacić dzierżawę, oświetlenie, opał oraz wyżywienie dla dzieci i sióstr. Nieodpowiednie warunki mieszkaniowe, wysokie koszty utrzymania zdecydowały, że siostry podjęły pracę zarobkową. Po pewnym czasie jednak stwierdziły, że prowadzenie ochronki bez stałych środków na jej utrzymanie jest niemożliwe. Przetrwały jednak ten kryzysowy początek, gdyż hrabina Maria Augustowa Łosiowa zorganizowała komitet wspierający, do którego weszli zamożni mieszkańcy miasta. W sąsiadujących z Krosnem dworach organizowano również kwesty na rzecz ochronki. Dzięki tym działaniom sytuacja materialna znacznie się poprawiła. Wiedząc o potrzebach środowiska, a szczególnie o coraz większej liczbie sierot czekających na opiekę, siostry proponowały rozwiązanie tego problemu w budowie większego domu. Władze zgromadzenia udzieliły pozytywnej odpowiedzi i za ich fundusze zakupiły piątego kwietnia tysiąc dziewięćset piątego roku od pani Marii Hermanowej dom z przylegającym ogrodem przy ulicy Grodzkiej dwa. Według zamierzeń księdza Zygmunta Gorazdowskiego miał tu stanąć budynek przeznaczony na przedszkole, sierociniec, internat dla dziewcząt i mieszkanie dla sióstr. Oficjalne rozpoczęcie budowy nastąpiło w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Autorem koncepcji architektonicznej był mieszkający wówczas jeszcze w Krakowie Jan Sas-Zubrzycki, przyszły profesor Politechniki Lwowskiej. Prace budowlane prowadził krośnieński przedsiębiorca i budowniczy miejski inżynier Wiktor Sikorski, systematycznie współpracujący z architektami krakowskimi i lwowskimi, który na bazie koncepcji Zubrzyckiego opracował szczegółowe rysunki wykonawcze. W lipcu tego samego roku ksiądz biskup Józef Sebastian Pelczar poświęcił miejsce przeznaczone na budowę ochronki i wspomógł finansowo dzieło budowy. Jeszcze w tym samym miesiącu wylano fundamenty i położono kamień węgielny pod budowę domu. Siostry z zapałem pomagały w pracach. Kroniki podają, że często wraz z murarzami stawały do pracy, przynosząc cegłę, wapno i piasek. Nic więc dziwnego, że przy tak wytężonym wysiłku w cztery miesiące stanął piękny dom, doskonale harmonizujący z otaczającymi go nowymi budowlami.
W części frontowej budynku umieszczono figurę świętego Józefa, gdyż to pod jego patronatem i jego szczególną opieką powstawało to piękne dzieło. czwartego października tysiąc dziewięćset dziesiątego roku prowincjał ojców kapucynów dokonał uroczystego poświęcenia budynku i wprowadzono dzieci do nowej ochronki. W piętrowym, otoczonym ogrodem gmachu, obok pomieszczeń dla zakonnic, znalazła się także okazała kaplica. Jej położenie zostało zaznaczone w bryle i elewacji wschodniej silnie wyeksponowanym piętrowym ryzalitem, w którym na osi środkowej umieszczono mocno wysuniętą, również piętrową, pięcioboczną strukturę imitującą absydę kościelną, opiętą uskokowymi przyporami, wyposażoną we wnękę zlokalizowaną na piętrze, w której usytuowano figurę patrona zgromadzenia, świętego Józefa. Naroża gmachu i ryzalitu wschodniego zostały opięte przyporami obłożonymi, podobnie jak przypory kaplicy, rustykalnymi ciosami piaskowca. Okna piętra kaplicy zyskały ozdobne, neoromańskie biforia, zaś pozostałe otwory okienne, zamknięte łukiem odcinkowym, ozdobione zostały w nadprożach sekwencjami rustykalnych ciosów z piaskowca. Dyspozycja przestrzenna oraz zastosowane detale zdobnicze decydują dziś o historyzującej, choć już znacznie zmodernizowanej formie tego malowniczego założenia architektonicznego. Do wybuchu pierwszej wojny światowej w ochronce mieszkało rocznie od dwunastu do dwudziestu siedmiu sierot, przebywało około stu dzieci w wieku przedszkolnym oraz kilka dziewcząt w internacie. Siostry cały proces wychowawczy opierały na zasadach chrześcijańskich. Ważną rolę w tymże wychowaniu spełniały między innymi odgrywane przez dzieci liczne sztuki teatralne o treściach patriotycznych i religijnych. Budynek ochronki od tysiąc dziewięćset dwunastego roku służył również stowarzyszeniom kościelnym. Co dwa miesiące odbywały się tu nabożeństwa i posiedzenia dla nauczycielek z całego powiatu, a ponadto spotkania duszpasterskie dla maturzystek oraz doroczne rekolekcje pań ziemianek.
Pierwsza wojna światowa przerwała piękną i prężną działalność ochronki. Prowadzenie jej stało się niemożliwe. Z tego powodu znikła jakakolwiek działalność kulturalna. Siostry wraz z sierotami zostały zepchnięte do małej części budynku, a pozostałe pomieszczenia zajmowały na przemian wojska austriackie i rosyjskie. Umieszczono tutaj chorych na cholerę, której epidemia wybuchła już na samym początku wojny, a później także rannych jeńców austriackich, którzy nie mieścili się w szpitalu polowym. Rosjanie natomiast urządzili w głównej sali kaplicę cerkiewną, a część domu zajęli na drukarnię. Wojenni lokatorzy mocno dewastowali dom, co starali się po części zrekompensować żywnością, dzieląc się z siostrami i przebywającymi tu sierotami. W latach tysiąc dziewięćset szesnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście siostry organizowały w ochronce dożywianie. Każdego dnia przygotowywały podwieczorek dla czterystu ubogich i głodnych osób z miasta Krosna. Kiedy przyszła upragniona wolność, siostry józefitki zajęły się organizacją normalnego życia. Wychodziły naprzeciw potrzebom krośnieńskiego społeczeństwa, dlatego zaczęły też organizować dla dziewcząt i młodych kobiet sześciomiesięczne kursy kroju, szycia i gotowania. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku siostra Damiana otrzymała państwowy dyplom rzemieślniczy, dzięki któremu mogła nie tylko prowadzić kursy, ale i wydawać świadectwa. Pracownię wyposażono stopniowo w maszyny do szycia i trykotowania. Po zakończonym kursie otworzono w mieście spółdzielczą pracownię, w której zostały zatrudnione wszystkie uczennice tego kursu. Oprócz tego młode matki i dziewczęta uczyły się różnych prac gospodarskich i pielęgnowania chorych. Ogólnie biorąc, praca sióstr spotykała się z dużym uznaniem społeczeństwa. Burmistrz Krosna w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wyraził ogromne uznanie za pracę społeczną dla sióstr józefitek, a szczególnie względem dzieci opuszczonych. Należy podkreślić, że do prac wychowawczych kierowane były siostry posiadające nie tylko odpowiednie kwalifikacje pedagogiczne, ale i niezbędny charyzmat. Po pierwszej wojnie światowej wzrosła liczba sierot. Pomieszczenia ochronki szybko zapełniły się dziećmi. Dyrektorzy szkół średnich o profilu pedagogicznym, uwzględniając wysoki poziom dydaktyczno-wychowawczy ochronki, kierowali do niej swoich uczniów na praktyki zawodowe. Z ostatniej przedwojennej wizytacji dokonanej czternastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wynika, iż w ochronce przebywało trzydzieści jeden sierot i sto dwadzieścia dzieci w wieku przedszkolnym.
Wybuch drugiej wojny światowej kolejny raz przerwał działalność ochronki. siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wkroczyli do Krosna, a już dziewiątego września urządzili na parterze ochronki swoją pocztę. Zabrali część inwentarza żywego, a na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zajęli pola uprawne pod budowę koszar wojskowych. dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku siostry musiały zamknąć działalność dla dzieci, gdyż nagle w ciągu kilku godzin zostały wysiedlone wraz z trzydziestoma siedmioma sierotami do sióstr Felicjanek w Iwoniczu Zdroju, gdzie przebywały do dwudziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Budynek ochronki został w tym czasie przekształcony przez okupanta w szpital zakaźny. Po zakończeniu drugiej wojny światowej siostry przywróciły działalność ochronki. Według nowego nazewnictwa sierociniec nazwano Domem Dziecka, a drugi człon dawnej ochronki nazwano przedszkolem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w domu dziecka przebywało pięćdziesiąt wychowanek, a do przedszkola uczęszczało dziewięćdziesiąt dzieci. Oba te oddziały wspierane były materialnie przez Caritas Kościelny Episkopatu Amerykańskiego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku katolicki Caritas został upaństwowiony, a wszystkie domy dziecka i przedszkola przeszły pod zarząd Głównego Zrzeszenia Katolików Caritas w Warszawie. Bezpośredni nadzór nad placówkami przejął Wydział Oświaty. We wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku przedszkole prowadzone przez siostry Józefitki zostało zlikwidowane. W całej Polsce odbierano zgromadzeniom zakonnym dzieci inteligentne i zdrowe, a przeznaczono im pod opiekę dzieci niepełnosprawne umysłowo albo fizycznie. Taki sam los miał spotkać Dom Dziecka w Krośnie. W kronice zanotowano, że siostra dyrektor Janina Wiśniewska otrzymała pismo z Kuratorium Oświaty w Rzeszowie, aby dzieci były spakowane i czekały na przeniesienie do państwowych domów dziecka. Na tę wiadomość siostry wraz z wychowankami rozpoczęły modlitewny szturm do nieba, a pan Wincenty Trzemżalski napisał do pierwszego sekretarza K C P Z P R Władysława Gomułki interwencyjne pismo.
Być może matka Władysława Gomułki wstawiła się za siostrami, gdyż była im bardzo życzliwa. Pozostawiono siostrom dzieci i już nigdy nie przyszło w tej sprawie żadne pismo. Był to najprawdopodobniej jedyny dom dziecka w Polsce komunistycznej prowadzony przez zgromadzenie zakonne, w którym były dzieci w normie intelektualnej. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć w domu dziecka w Krośnie przebywało przeciętnie od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dzieci w wieku od trzech do osiemnastu lat. Początkowo były w nim same dziewczynki, ale od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku zaczęli przybywać także chłopcy. Celem placówki było zapewnienie dzieciom wszechstronnego rozwoju fizycznego, intelektualnego i duchowego. Zagwarantowano im poczucie bezpieczeństwa, zadbano o podtrzymanie więzi emocjonalnej z rodziną, uczono planowania i organizowania codziennych zajęć. Przede wszystkim przygotowano dzieci do usamodzielnienia. Dom dziecka był dla nich jak dom rodzinny, często więc mówiły o nim i chętnie przy różnych okazjach nadal odwiedzały. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rozpoczął nowy etap działalności placówki. Był to okres transformacji ustrojowej. Podjęto działania zmierzające do reformy systemu opieki społecznej, a w szczególności w zakresie opieki nad dzieckiem. Poszczególne ustawy stopniowo modyfikowane zmierzały do rozwiązania Zrzeszenia Katolików Caritas. Decyzją kuratora oświaty w Krośnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Dom Dziecka został wpisany do ewidencji niepublicznych placówek i szkół, a późniejszą decyzją wojewody podkarpackiego w dwa tysiące pierwszym roku został włączony do rejestru placówek opiekuńczo-wychowawczych województwa podkarpackiego. W dwa tysiące siódmym roku ponownie otwarto przedszkole zarejestrowane jako przedszkole niepubliczne Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa. Prowadzą go siostry wspólnie z osobami świeckimi. Obecnie w przedszkolu kształci się i wychowuje blisko sto dzieci w czterech grupach wiekowych: trzy, cztero i pięciolatki oraz klasa zerowa. Natomiast w domu dziecka przebywa aktualnie czternaście dzieci w wieku od dziesięciu lat do usamodzielnienia lub do ukończenia dwudziestego piątego roku życia, pod warunkiem kontynuowania nauki.
Dla dalszego prowadzenia placówki okazała się niezbędna adaptacja domu dla potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Niezbędne okazało się więc dobudowanie do istniejącego budynku pionu, w którym jest winda i klatka schodowa. Rozbudowę i remont budynku rozpoczęto w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a ukończono we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzięki przeprowadzonym pracom modernizacyjnym placówka nadal może funkcjonować i realizować misję, którą jej wytyczył inicjator i budowniczy domu święty ksiądz Zygmunt Gorazdowski.
Raduje się dusza ma, wielbi Pana swego. Będę Ci śpiewał z całej siły. Sławić Cię będę za Twe dzieła. Będę Ci śpiewał z całej siły. Błogosławić będę Twoje imię. Jest miłosierny Pan zastępów. Moc Jego ramienia nad swym ludem. Pan mój Zbawca.